Taki mamy właśnie domek na weekend. Patryk, wchodzisz mi w kadr.
No, stoję tu tylko sobie.
Schowaj się! Schowaj się, ja tu nagrywam teraz, jak tu jest ładnie. Na tej huśtawce mi zrób kilka zdjęć. Zobacz, jakie to jest fajne. To jest takie na Instagram, idealnie się nada. A widać, że mam pustą szklankę?
Nie, nie wiem.
Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że jeszcze żeś nie wypakował nic z torby na górze, bo idę tam pokazać. Robisz?
No robię, robię.
Ile zrobiłeś?
3.
No 3? 30 zrób i wtedy możemy patrzeć, czy w ogóle jakieś się nada. Pokazuj, co tam narobiłeś. No niezłe, niezłe. Ale zrób jeszcze kilkadziesiąt. W mieście tego nie ma. Wejdź tam, Patryk, na górę, to mi zrobisz takie zdjęcie z właśnie...
Ale to jest chyba dla dzieci.
Jakie dzieci? Dla wszystkich to jest. A poza tym ty jesteś takie wielkie dziecko, umówmy się.
Nie, ja nie.
Ja bym chciała takie okno, żebyśmy u nas mieli. Da się to zrobić?
No gdzie w bloku?
No weź, ty, kto jest mężczyzną w tym związku? Kto?
Ja nie wiem, czy ona się nie zerwie.
Co się ma zerwać? Co ty zaraz powiedziałeś? Co ty sugerujesz coś?
Nie.
No ja myślę. Ja nie chcę mówić. Które z nas się gorzej odżywia? Ujęcie jest takie, że ja tutaj idę i widać te domki w tle, żeby ludzie wiedzieli, że na ALOHACAMP można wynająć takie miejsce, okej?
No. No nagrywam.
Nagrywasz? Nagrywaj, ja idę. Najważniejsze to, żeby tak twarz cały czas była do kamery. A już mi się kręci w głowie.